Cześć. W tym filmie na podstawie wcześniej nagranego makra będę chciał Ci wytłumaczyć, co to znaczy używanie odwołań bezwzględnych podczas rejestrowania makr. Zarejestrowaliśmy poprzednie makro pod skrótem klawiszowym kontrol P, jak pierwsze makro, co równocześnie oznacza, że możemy je właśnie za pomocą tego skrótu uruchomić lub udać się do sekcji kod i wykonać polecenie makra, a następnie wskazując nasze konkretne makro, czyli to właśnie zarejestrowane, kliknąć uruchom. Przypomnę, że jak klikniemy, dokładnie mamy efekt tego, co udało nam się zarejestrować. Natomiast jak to działa? Aby zobaczyć, jak to działa, w momencie, gdy wrócimy do polecenia makra, mamy tak naprawdę dwie możliwości. Albo możemy użyć polecenia wkrocz. Polecenie wkrocz działa w ten sposób, że spróbuje uruchomić nasze makro, natomiast zatrzyma się tak naprawdę na pierwszym poleceniu. I będzie chciał, abyśmy to my przechodzili krok po kroku przez nasze linie kodu, tak aż do zakończenia naszego programu. Spójrz, klikam wkrocz, otwiera się okno Visual Basic Editor, czyli miejsca, w którym tak naprawdę możemy podglądać, możemy edytować i pisać własne oczywiście makra. Niemniej jednak właśnie to jest ta sytuacja, o której wspominałem, czyli podświetla nam się tutaj kolorem żółtym wiersz, który w tym momencie jest aktywny i tak, na, tak naprawdę wyznacza wiersz, od którego będziemy zaczynać. Na tym polega właśnie to wkrocz, czyli w tym momencie program pozwala mi tak, jakbyśmy przeszli krok po kroku przez nasz kod. Krok po kroku przez nasz kod. Zatrzymam na chwileczkę to, zamknę to okno, wrócę do polecenia makra, aby pokazać Ci tą drugą, tą drugą opcję, czyli po prostu edycja. Edycja różni się od wkrocz tym, że uruchamiam po prostu Visual Basic Editor, ale ja nie będę wykonywał na tym etapie żadnego kodu, tylko po prostu podglądam sobie, jak ten kod ewentualnie wygląda, może mam chęć wykonać jakieś inne polecenie, natomiast na tym etapie nie będę realizował tak naprawdę przejścia linii po linii naszego kodu. I teraz, gdybyśmy chcieli tak naprawdę zobaczyć faktycznie, jak ten kod działa, to taką dobrą praktyką jest na tym etapie, w momencie, gdy nawet uczymy się na początku, podzielić sobie ten ekran na dwie części. Do tego też jest skrót klawiszowy, czyli Windows, strzałka na przykład w prawo. Niemniej jednak proszę zobacz, klikam sobie tak naprawdę tutaj w tym momencie w okno Visual Basic Editor, przenoszę je tak naprawdę do prawej strony po to, żeby właśnie pojawił mi się taki efekt, tak jakby dodania nowego okno. To oznacza, że będę mógł wybrać z drugiej strony okno, które chcę z nim dzielić. I teraz pozwala mi to na to, abyśmy śledzili, co się dzieje w arkuszu i jednocześnie pozwala mi to obsługiwać mój Visual Basic Editor. Bardzo fajna, praktyczna rzecz. I teraz chciałbym, abyśmy omówili sobie, co nam ten rejestrator makr zarejestrował. A mianowicie Jeżeli spojrzymy, mamy tutaj konkretną procedurę, którą to makro zarejestrowało. A mianowicie dokładnie widzimy, że mamy nasze makro o nazwie pierwsze makro. Następnie mamy kilka linijek, które są tak naprawdę oznaczone pojedynczym cudzysłowiem. Możemy zobaczyć, że tutaj pojawia się właśnie między innymi opis, pojawia się informacja o jakim, jakim skrócie, jakiego skrótu używamy tak naprawdę do obsługi tego makra. I to, co najważniejsze, pojawia nam się dokładnie kilka linijek naszego głównego kodu. Dlaczego te linijki są najważniejsze? Ponieważ to, co widzimy do góry, czyli te wszystkie wiersze, które tutaj stały się taką zieloną czcionką, oznaczają, że są tak zwanymi komentarzami. Czyli na etapie realizacji kodu nie mają znaczenia, są po prostu pomijane. One służą do tego, żebyśmy wprowadzali komentarze, jakieś ciekawe zapisy, ważne zapisy, jakieś dla kluczowe dla nas momenty, tak, i opis ewentualnie poleceń, które wykonujemy, niemniej jednak one nie mają znaczenia. Dlatego też kod w momencie, gdyby był realizowany od tego miejsca, automatycznie przejdzie do tego wiersza i od tego wiersza zacznie realizować polecenie. Natomiast spójrzmy, na czym działa ta bezwzględność. Bezwzględność działa na tym, że kod mówi tak. Select, czyli zaznacz komórkę A jeden, czyli zakres tak jakby A jeden. Bo tutaj jest pojedyncza komórka, więc tym zakresem jest A jeden, czyli pojedyncza komórka, natomiast on to mówi bezwzględnie, czyli idź do komórki A jeden. Dlatego też w tym momencie, gdziekolwiek byśmy nie byli w tak w arkuszu, w jakiejkolwiek komórce, naszym zadaniem po prostu jest udanie się konkretnie do komórki A jeden. I to jest ta bezwzględność, bezwzględnie tam idź. Następnie, będąc w tej aktywnej komórce, czyli dokładnie tutaj, proszę zobacz, zobacz, że mamy kod Active Cell, tak? I mamy wykorzystywaną formułę, która tutaj zapisywana jest po angielsku. Dlatego też kod rejestrowany przez rejestrator będzie zawsze zapisywany po angielsku. Może to być poniekąd pewne utrudnienie, niemniej jednak tak po prostu było i jest. Dlatego też możemy zobaczyć, że pojawia się tu funkcja today, czyli równa funkcji dziś. Jest ona wprowadzana do tej komórki, a następnie jest wykonywane kolejne polecenie, które mówi znowu bezwzględnie: idź do komórki A dwa, czy nawet nie przesuń się w dół. Tak to polecenie tym nie polega. To polecenie polega na tym, żebyś, żebyśmy przeszli do komórki bezwzględnie A dwa. Tak, dlatego też nasze to wciśnięcie Enter powoduje, że my tak jakby my widzimy, że idziemy o komórkę w dół, natomiast rejestrator rejestruje, że my chcemy przejść bezwzględnie do komórki A dwa. I na tym właśnie polega bezwzględność. Czyli w komórki, które klikamy, za każdym razem bezwzględnie będziemy przechodzić. W kolejnym filmie zarejestrujemy makro i wytłumaczę Ci, jak działa użycie odwołań względnych. Dlatego też